Siema, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale, a dzisiaj zrobimy sobie pojedynek multipaków. Są to multipaki jeszcze z podstawowej kolekcji z FIFA i z Match Attaxa też z tego sezonu. Jeszcze nie zaczynam update'u, no bo po co, trzeba dozbierać najpierw tą podstawową kolekcję. Oczywiście w multipaku 6 saszetek od FIFA mamy dwie limitki, a tutaj mamy w saszetce jedną limitkę i to będzie Rashford. Mam już tego srebrnego i brązowego, tylko złotego nie mam na razie. Więc zobaczymy, kto ten pojedynek wygra. To sobie Match Attaxa otworzę poza kadrem, bo on jest taki, że trzeba odklejać te saszetki i to jest problem. Ale jakoś sobie poradzimy. Nie patrz, nie wiem, tak dziwnie, bo są sklejone. Także od razu sobie te limitki odsłonimy, bo czemu nie? I tak, Phil Foden, niestety mam tą limitkę. Sobie tam ją postawię. A chociaż nie widać jej za bardzo. A tutaj Radamel Falcao. I akurat nie mam, więc spoko. Chociaż jedna limitka wleciała, której nie mam. I Match Attax. To może zaczniemy sobie od tej saszetki z limitą. Od Match Attaxa. Tutaj mam bardzo mało kart w tej kolekcji, więc przydałyby się jakieś fajne trafy. A więc lecimy, zaczynamy. No i pierwsze co mamy, to jest właśnie ta limitka Rashforda. Niestety, tak jak mówiłem, brązową już posiadam. Możemy sobie ją tam położyć. I dalej. Jest Jan Oblak, Brandt, Goldson i dwie karty specjalne. Jest TT Rising Star z Szachtaru i Man of the Match Gulasi. Jednak tą kartę posiadam. Także odstawiam sobie tutaj na bok te karty. Zobaczymy, jak będzie z Fifą. To akurat nie pamiętam, jak się otwierało te saszetki nawet z Fify. Gdzie tu były karty specjalne, gdzie tu były bazowe. Także lecimy. Zobaczmy. Bastoni, Jimenez i pierwsza karta jest to karta Gold. FIFA World Cup History. Te saszetki też sobie na bok, tutaj bazówki z Match Attaxa położyłem. Tutaj będzie specjalna. Dwie bazowe. I druga karta specjalna jest to Elite Shout. Ale tej karty mam już nadzwyczaj dużo, bo bodajże 3 albo 4 te karty tego zawodnika, także niepotrzebne mi są. Lecimy dalej.
I tak. Match Attax. Jest Chamberlain. Oj, nie będę czytał nawet gościa. Nkunku, Jota, Llorente i Bayern Monachium, Star Player Serge Gnabry. Chyba mam tą kartę, ale spoko. Lecimy z Fifą. No jak na razie w miarę równy, nie ma żadnych niesamowitych kart. Wiadomo, w Match Attaxach szukamy Klub 100, a w Fifie Top Masterów jest McTominay, Bonucci i pierwsza karta specjalna Thomas Miller, Dominator. Leci tam. Jest Gigi Buffon Fans. Wydaje mi się, że nie mam tej karty, więc spoko. Jest Marco Reus i Bożelab, coś takiego. Teraz Match Attax. Będzie już połowa, trzecia saszeta, także no na razie nic specjalnego nie ma. Jeszcze w Match Attax jakiś Hat-Trick Hero by się przydał. Jest tak, Kasper Schmeichel, Arfield, Herrera, Laner, czy to jest Liner? Nie, tak, Liner. I zobaczmy, jest Rising Star Perin. I mamy Man of the Matcha Ayera. Tych dwóch kart na pewno nie mam, więc spoko. No na razie tak z tego co widzę, się wydaje, że bardziej Match Attax te karty padają fajne. Nie wiem, w tej Fifie przecież nieraz w saszetkach były po 3 specjalne. Oj, <laughs> przepraszam za to. Uderzyłem niechcący, ale jest teraz fajna karta International Star Bruno Fernandes. Jest Kingsley Coman, ale tej karty też mam mega dużo. Tutaj się strasznie powtarzają. Tak samo te bazowe. Ciężko w ogóle jest uzbierać komplet samych bazowych, bo mega dużo się powtarzają. Lecimy kolejną saszetę od Match Attaxa. To już była połowa. Już połówka za nami. I tak, Klub Hero Azpilicueta. Nie mam tej karty na pewno. Uj, mamy tam fajną kartę, już widzę. Sobie możemy ją dać tu. Tutaj ją położymy i na koniec ją ogarniemy. Jest Baros, Zagadou, Miller. Jest Toni Rudiger, Star Player. Nie mam na pewno tej karty. I tutaj jest Klub 100. Ale mam dwie karty Klub 100. I <laughs> I akurat jest powtóreczka, bo Marquinhosa już mam. Myślałem, że to może Neymar, ale nie mam pojęcia, jakie są karty Klub 100, ale ewidentnie na razie na prowadzenie jest Match Attax. Jest naprawdę kozak. Klub 100. Szkoda tylko, że powtórka, no ale narzekać nie będę. Lecimy z Fifą. No to FIFA, jakaś rarka. Czekamy. Też mam trzech Top Masterów i tą Invisible, ale ta Invisible to łatwa była do trafienia, chyba mam je trzy. A więc Wonder Kid Lodi i jest Time Machine. Naprawdę piękne są te karty Time Machine. Są mega kozak. To jest jakaś odwrócona karta. Może Top Master, zobaczymy zaraz. Jest Teammate, Teammate i no Top Master to nie jest fans favorite. No powiem wam szczerze, że na razie spodziewałem się, że FIFA będzie dropić lepiej. Pamiętam, bo w ogóle z puszki i ze starter packa to dostałem z dwie rarki. Mega farta miałem w FIFA. A w Match Attaxie ciężej było tak Klub 100 niż w poprzednich edycjach Champions League trafić. A jak na razie Match Attax prowadzi. Tutaj bazowe, w miarę szybko przejdziemy. I tak, Paris Saint-Germain, Rising Star Dagba, jego też nie mam w kolekcji, także spoko. I Man of the Match Thuram, mega, mega git. Tego Marquinhosa możemy sobie tutaj dalej trochę, żeby się wyróżnił. I przedostatnia saszetka z FIFA. No FIFA na razie cienko, powiem wam szczerze. Zobaczymy, może coś się zmieni. Nie ma nic niesamowitego. Liczyłem na jakąś rarkę w tym multipacku, ale na razie nic. Jest pierwsza karta specjalna. Titan. International Star Onana. No chłop już sobie nie pogra za bardzo. Jest Klub Ameryka logo, ale już mam na pewno. I bazowe. A więc ostatnia saszeta. Zobaczymy. Już w Match Attaxach nie liczę na nic niesamowitego. Był Klub 100. Więc czemu miałoby coś jeszcze być w tym multipacku? Myślę, że raczej na tym się skończy z tych lepszych kart z Match Attaxa. Jest Koke i Istanbul Başakşehir. Star Player Wiska. Też nie mam go na pewno. Naprawdę ta kolekcja z Match Attaxa jest piękna. Bardzo mi się podoba. Jest lepsza od FIFA. FIFA zacząłem zbierać trochę wcześniej niż Match Attax Champions League i no i teraz jest w połączeniu z tą europejską.
Ale naprawdę piękna jest ta kolekcja. I zobaczmy. Ostatnia saszetka w tym otwieraniu jest Hazard Alaba. Jest karta Gold World Cup History. Jest Liverpool logo, chyba mam. I mamy Geję i Dos Santosa. A więc podsumowując, no co mogę powiedzieć, nie było to jakichś mega trafów. Oczywiście licząc tego pana, jest naprawdę te karty są tak kozackie. Naprawdę te Klub 100 postarali się. Są piękne, a więc no według mnie no wygrał tutaj Topps raczej. Dużo lepsze karty mi dropnęły z Toppsa. Znaczy mi się wydaje, że nawet nie tyle co lepsze, co było ich jak na standardy Toppsa więcej. W FIFA w wielu saszetkach było po 3 karty specjalne, a dziś się, nie wiem, jedna saszetka taka zdarzyła, gdzie były 3 specjalne. Zresztą widzicie jakieś loga, nie było jakichś rerek. No ten tutaj Time Machine Suarez, tam jeszcze Bruno był International Star, reszta nie były to jakieś wyjątkowe karty. A więc największym plusem jest chyba ta limita Falcao, której jeszcze nie posiadam. Fodena mam, także Rashforda również posiadam. Więc to by było chyba na tyle i zwycięzcą w mojej opinii jest Topps. Nie wiem jak według Was, mi się dużo bardziej podobały saszetki od Toppsa. Dzisiaj ten multipack w mojej opinii wygrał. Także dzięki wielkie za oglądanie. Lajkujcie, subskrybujcie, piszcie komentarze, co robić następnego. Też może być z FIFA, może być z Champions League Match Attax Topps. Jeżeli chcecie więcej tej kolekcji, to piszcie mi w komentarzach i wymyślimy jakieś nowe filmiki, jakieś puszki, jakieś blisterki. Także dzięki wielkie za oglądanie. Cześć!